Hejka kochani, witam w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj wielki dzień, wielka uroczystość, bo są Bejbusia urodziny. Te drugie, te prawdziwe, te kiedy się urodził, nie te kaszmirowskie. Tak dla jasności.
What's going on? You got something for me?
Nothing. Nie. Czekamy właśnie na mamę. Idzie z ciastem. Znaczy, jeszcze nie idzie, ale już prawie idzie. Może jej trzeba pomóc. Pomóc jej. Zobacz, nie może sobie poradzić. To cicho. Chodź do środka, bo zgaśnie. Mamy jeszcze takie. Dobra. Hej, Buś.
So, thirty-seven, mamo.
Sto lat, niech żyje, żyje nam.
Custard one.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Bejbusiu!
Dziękuję, mamo, dziękuję.
Może jeszcze mu zapalę jedną.
Cake looks bardzo dobra, no?
No pomyśl sobie życzenie.
The czekolada brownie i custard?
Eee, nie, nie ma czekolady.
Wow, okay.
Mango, Bejbuś.
Mango. Dla ciebie specjalnie.
Serio?
Mhm.
Mango jest tam favorite.
Mhm.
Mango moja favorite.
Wiemy, że lubisz.
Oh, what I have to do wish, yeah?
Tak.
Dobra.
Życzenie.
Please, please make this as twenty-seven, not thirty-seven.
Gdzie ty?
Not ready for thirty-seven.
You can't say it out loud, Bejbuś.
Oh, sorry.
Może spać.
Okay. Dobra.
No.
Blow the candles.
Dziękuję. Dzięki. Dziękuję.
O matko.
Dziękuję, mamo.
Kwiatuszki masz?
O, mamo, dzięki.
Och, Klaudia ma jeszcze metkę na sobie.
I prezencik.
Mamo, dziękuję. Is she giving money now? Am I getting that old? Dziękuję, mamo, dziękuję. Oh, wow. Pięknie, ale ładnie. Dziękuję.
Dzięki. For you as well? Oh, dziękuję, Claudio. <gasps> There's some chocolate. You got food. I like you. You're a good person. She knows. Oh, bardzo fajna. Oh, is that white Oreo?
With peach.
<gasps> Peach?
Real.
Korean? And I think it's got this white chocolate on the side.
Uuu.
Wow. And card? Oh, what is this? Oh! Oh, that's so beautiful. You chose the ugliest picture. I like this one. Hey, dziękuję, Dzidza. Oh, that's so cute. Oh, look at her here.
<laughs> Jaka była malutka.
It's from the oldest.
From the oldest to the newest. Oh, pięknie.
O, super.
Oh, bardzo dobre. Oh, wow. You are old now, but I still love you. Happy birthday, retiree, from Yogi Bear Claudia. Got me an empty box. Thank you. Dziękuję, mamo. <gasps> Mother is like, dude. Oh.
O!
Yes, empty. Oh. <gasps> No, bardzo dobre.
Jesteśmy gotowi, wychodzimy teraz do restauracji na lunchik, obiad taki wczesny.
Where would you like to go? I was thinking, uh,
Nie wiem, bo już twoje urodziny, ty zapraszasz. Albo ja może powinnam zaprosić, może ja zapraszam.
would you like to go Thai?
No, tajskie jedzenie, no.
No?
Mhm.
Idzie.
Dobra. Zaczynamy naszą ucztę od lemoniady. Yy, arbuzowe mojito. Tak to się chyba nazywało. O. No i co, dobre? Mm. Dobra. Zaczynamy od przystawki. Kurczak z sałatką mango i z jakimś tam sosem. A wy co? Mango? Mango?
Mhm, mango.
Dobre?
Is that mango?
No, mango.
It's spicy mango, like the real.
Spicy mango?
It's it's a very South Indian thing.
Mm. Teraz przyszło danie główne. Nie powiem wam, co zamówiłyśmy, bo nazwy tutaj są takie, że ciężko je zapamiętać. Wieprzowinka w sosie z jajkiem i do tego ryż. I my z dziewczynami, z dziewczynami mamy to samo i teraz czekamy tylko na porcję bejbusia. Przyszła też porcja meru, grillowany kurczak z ananasem, tak? I z ryżem.
Pineapple tak.
Mhm. Smacznego!
Jenks.
Jesteśmy już po obiedzie. E, idziemy się teraz przejść, a tak naprawdę e, idziemy się przejść do kawiarni, bo Meru ma ochotę na kawę. Tutaj możemy się schłodzić. Bejbuś, chcesz?
O matko! Nie sądziliśmy, że to aż tak będzie lało. Widać po okularach?
To jakoś widać, masz na sobie włosów.
No.
A po dziś tak nie widać.
Ale w mojej sukience? Nie, bardzo nie. Tu y, mnie bardzo z boku trysnęło. Może ciebie też, ale masz związane i teraz nie widać. No, ale powiem wam, że intensywnie leje. No dobra, w kawiarni dorwaliśmy jeszcze jagodziankę właśnie z kruszonką.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
E, cappuccino dla Bejbusia i Klaudia pije co? Maczę pod kolor swojej sukienki. To jest jak to y, do samochodów, nie? <laughs> Taka myjnia do samochodów. <laughs> Ale mega daje. Jakby było dzisiaj cieplej, to było naprawdę mega. Jesteśmy już w domu i teraz czas na zdmuchiwanie świeczki z tortu numer dwa.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Bejbusia!
Brawo! O matko.
Sorry, mama.
Ale jeszcze nie pomyślałeś?
Bardzo słodkie. La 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 la. La la la. La la la. O, o, o.
No.
O, bardzo dobra.
O lala.
Wow, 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 wee. Wow. Dzięks.
Pięknie.
Proszę.
Uuu, lala. I co, bejbuś? Smakuje?
This is the best cake I have ever eaten in my life. You will see. Others will also. Let her eat.
No, próbuj.
You will see. It's got that cream cooliness, that cream, oh,
Mhm. Dobra.
Bardzo
and that juiciness, you know?
<laughs> Masz ciasto na to czekoladowe.
Oh, I know, I know, but oh wow.
przepyszna.
Tak? Naprawdę?
Bardzo pyszne, baba, bardzo pyszne.
Bardzo dobre.
Oh, mamo, to to bardzo dobra, mamo.
Tak?
Mm.
Teraz smakuje ten drugi.
This mango is so good as well.
Moja siostra wraca też już do Wrocławia i taką wyprawkę ode mnie dostaje. E, kompot e, z czarnej porzeczki i dżem z czarnej porzeczki.
Pa!
Pa! Dziękujemy, że przyjechałyście.
Też dziękujemy.
Dzięki za ciasto.
Buziala.
Pa, mamo.
Pa, pa dzieciu.
No, teraz patrz.
Dziękuję. Take care. Have a safe journey.
Zakłamałem się.
And don't message, okay? Claude is teaching me Polski. Okay, message. Okay.
A dlaczego ćwiczyć polski?
Ona jest ciasto.
Ona je ciasto.
Ona, ona je ciasto. Ciasto je, jem. Look, she will always carry this bag everywhere now.
Pa!
This is her favorite bag.
No, od nas torba.
Bajejo.
Baja jaja. Dziewczyny właśnie wyszły, spędziliśmy razem naprawdę cudowny dzień. Mam nadzieję, że Bejbusiowi też się podobało.
Bardzo dobra.
No. Did you spend the time nicely?
No, it was, uh, ale bardzo smakuje food. It was uh, a beautiful day. I think I usually anyways like to spend my birthdays with family. Like I'm not into this going around and being s- a bit loud.
Co do prezentów, bo oczywiście zobaczyliście na filmiku, że ode mnie nie było żadnego prezentu, ale powiem Wam, że od jakiegoś czasu e, spędzamy, tak, spędzamy urodziny troszeczkę inaczej e, i ogólnie nie kupujemy sobie prezentów w formie takiej em, rzeczy, e, tylko chcemy razem spędzać czas, więc planujemy gdzieś razem wyjechać, e, ale to dopiero jak urośnie nam trawa, bo musimy ją podlewać.
There's more present from you? Really? So when?
After the grass, no trawa, no.
Trawa? Mm.
Wtedy pojedziemy sobie na jakąś fajną urodzinową wycieczkę.
No. And also please pray for us because we have done so much hard work. And tomorrow, utro, is bardzo woda coming from the sky.
Mm, Pogoda, no. No, burza, burza ma być chyba przez dziesięć dni, ma padać i padać.
So hopefully, hopefully the germination has already started.
No.
I hope so.
Więc trzymajcie kciuki, żeby wyrosła trawa.
Um, because too much work this trawa.
No, no, bo się <laughs> narobiliśmy przy niej, więc...
<laughs>
No, to co? Kończymy?
No.
Dobra. To dziękujemy, że oglądaliście i widzimy się niedługo.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.
Buziaki.
Pa.
Pa!